Dzień dobry albo dobry wieczór, bo nie wiem, czy oglądacie mnie w niedzielę wieczorem, czy będziecie oglądać w poniedziałek rano. W każdym bądź razie nasz taroskop oczywiście obowiązuje od poniedziałeczku. I kochani moi, tak jak zawsze, wybieracie po kolorze klucza albo po kolorze oprawki tarota, jaki lubicie. Klucz biały, złoty, różowy, zielony, tarot Nocnego Słońca, tarot Manga, Vision Tarot i Nicoletta Ceccoli Tarot. Takie tutaj mamy talie na ten rok. Kto potrzebuje, niech sobie zatrzyma na pauzę i wybierze spokojnie kawka, kubeczki w rąk albo zielone herbatki czy soczki, a my jedziemy. 1, 2, 3, 4. Timecody zawsze macie pod filmem dopięte. W komentarzach podpinam teleporty do danego teleport. Klik w wybrany rozkład i znajdziecie się na wybranym przez siebie kluczu. Ok, wszystko powiedziałam, wszystko. No to jedziemy. <laughs> Rozkład numer 1, klucz biały, tarot Nocnego Słońca. Sezamie, otwórz się do szczęścia, pogody ducha i radości. I oczywiście z magiczną podkówką dobro szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy z naszego życia i patrzymy, jaka aura tygodnia. Kochani, to jest tak szóstka buław, jakby rozglądamy się za sukcesem. Sukces na horyzoncie, powiedziałabym, że jest to okazja w tym tygodniu do tego, żeby zebrać wszystkie siły, dopiąć plany do końca, albowiem rzeczy, które macie pozaczynane, mają okazję ziścić się w bardzo pozytywny dla Was sposób, o ile po buławach to jest wewnętrzny ogień, pasja, z jaką działamy, o ile po prostu wykażecie się inicjatywą, odwagą, hartem ducha i tak dalej. Więc naprawdę do dzieła. Tydzień będzie pomagał podopinać wszelkie pozaczynane dzieła, albo te, które jeszcze nie są zaczęte, a być może się zastanawiacie nad czymś, czy wchodzić w to, czy nie wiem, zaproponować komuś coś. Do dzieła, kochani. Na portfelu król buław, ależ tu ogniście w tym tygodniu, kochani, normalnie ciepło tu aż grzeje. Król buław na portfelu mówi: nie bój się inicjatywy, nie bój się działać, to że samo. Potoki finansowe, wręcz jak to się mówi, jeśli praca się pali w rękach, jeśli w ogóle energia, że tak powiem, nas rozpiera, to na tym płynie pieniądz, więc tu nie boimy się działania, nie boimy się śmiałych rozmów, odważnych konfrontacji, jeśli trzeba z szefem, nie wiem, upomnieć się o coś, albo z partnerem, albo upomnieć się o to, żeby ktoś coś oddał, albo porozmawiać z bankiem, no gdzie tam chcecie, nie boimy się działania, bo to nakręca Wasze potoki finansowe w tym tygodniu, a w ogóle pachnie sukcesikiem. Jeśli chodzi o pracę, Piękna sprawa. Zobaczcie, paź pentakli, ale on tak fajnie kontrakt jakiś trzyma w ręku i patrzy w przyszłość. Tam na kartach zawsze postacie patrzą w tym, co będzie w przyszłości, więc jakaś szansa, dopięcie kontraktu, prognoza dobra, jeśli prowadzicie negocjacje. O podwyżkę można iść? Można. Szukacie pracy, czy znajdziecie? No kurczę, kontrakcik w ręku jest. Szukać w tym tygodniu, tak? Nie boimy się działania. Jeśli byśmy patrzyli na to, czy chcecie kogoś dokoptować do współpracy, do spółki, warto negocjować. Tutaj jakiś kontrakt, jakaś umowa, jakiś układ, jakieś pozytywne załatwienie sprawy w sensie zawodowym w tym tygodniu mocno się kroi. <laughs> W sensie wyjdzie, jeśli będzie działanie. Buławy to jest działam, działam, nie boję się. Kochani, jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami i jedynakami, no mag, solista, jedynak, siedzi tutaj w swoim świecie, co wy tutaj próbujecie wymodlić, co wy tutaj próbujecie wymedytować, to inna sprawa, ale po magu powiedziałabym, że warto działać, kochani, w tym tygodniu, jeśli chcecie zaproponować komuś coś, wyjść z cienia, wreszcie przebić się tak, żeby osoba, na którą zwracacie uwagę, Was zauważyła, to jest to najlepszy tydzień, jak gdyby. Mag mówi, chcesz, możesz, potrafisz, działaj, wszystko Ci się uda. Natomiast samemu w pojedynkę nie wypada medytować i czekać, aż z nieba samo spadnie, bo nic z tego raczej nie będzie, kochani. Więc naprawdę wychodzimy z cienia. Jeśli już żywcem nie macie nikogo na oku, dziewczyny, chłopaki, panowie, panie, to warto się po prostu w tym tygodniu rozglądnąć i działać. Co tu świat ma do zaoferowania, bo wręcz tak jakby do odważnych świat należy, pokazują te karty. Jeśli chodzi o uczucia dla par, dla duetów, tu się odwróciła dziesiątka pentakli, więc tak ją i potraktuję. Posłuchajcie, zwróćcie uwagę na wszelkie sprawy domowe, czy są podopinane umowy, tam ubezpieczenia z mieszkaniem i tak dalej. Zadbajcie o wasz status quo, który łączy się z nieruchomościami, z tymi dobrami, które już nabyliście. Zadbajcie, że tak powiem. Być może trzeba się będzie z czymś nawet pożegnać, jak to się mówi, zrobić przegląd, remanent i tak dalej, ale tutaj sprawy domowe, z gruntu proza życia Was woła, żeby, jak to się mówi, z głową w chmurach nie biegać, ale żeby zadbać o to najważniejsze, co wokół Was, czyli o Wasze dobra osobiste w tym tygodniu. Wyjdzie Wam to na zdrowie Waszemu tandemowi i na korzystne, że tak powiem, stany emocjonalne. Jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli zdrowie, tutaj pewnego rodzaju zagadkowa sytuacja. Jeśli ktoś czeka na jakieś wyniki badań, to warto, jak to się mówi, zadbać o to, co tam będzie powiedziane, żeby nie odstawiać tego na później. Natomiast jeśli ktoś odkłada sprawy zdrowotne na tak jakby na dalszy plan i jakby Chce je trzymać w tajemnicy. To owszem, w tajemnicy można trzymać sprawy swojego zdrowia przed najbliższymi, jeśli już tak musicie, ale zadbać o nie warto. Tak mówią tutaj karty, no więc ja tylko je czytam, kochani, dla Was. Jeśli chodzi o to, jakie podpowiedzi mają aniołki, dla wszystkich aniołków przed ekranami poprawiacie aureolki i już. Co Wasza drużyna Wam jeszcze chce powiedzieć na ten tydzień? Żebyście mieli odwagę się zmienić. Więc co to znaczy metamorfozy jakieś aniołki dla Was szeroko pożądane w tym tygodniu. A teraz podpowiedzi diabełków dla diabełków przed ekranami, więc różki poprawiajcie. Co diabełki Wam podpowiedzą? Ok. Tu, ciach. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy zaczyna się wszystko to, co chcesz, czyli podróż od pierwszego kroku zaczynamy. Dzisiaj możesz zacząć wszystko, co chcesz. Jednym słowem, sukces na horyzoncie. Nie wahamy się, kochane diabełki. A ja Wam życzę pięknego tygodnia, udanego. Pa, pa. I teraz złoty klucz i tarot manga. Sezamie, otwórz się do tego tygodnia. Oczywiście dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy końską podkową, szczęśliwą i patrzymy, jaka aura tygodnia. Księżniczka pucharów, a gdzie indziej jest to rycerz pucharów na smoku wjeżdżająca. Jakieś miłe okoliczności. Posłuchajcie, naprawdę jest to aura taka, no, utkana z pieśni, tańca, przyjemnych zdarzeń, więc tydzień, który powinien zadowolić Was emocjonalnie. Tutaj nawet jeśli były jakieś niesnaski, łatwo je będzie zażegnać gdzieś z otoczeniem. Raczej ludzie milsi niż zazwyczaj się okazują. Raczej tak jakby śpiewająco, romantycznie, więc aura przepiękna. Wena, jeśli ktoś chce coś napisać albo stworzyć, również przepiękna. No taki klimat, który mówi zaurocze wszystkich wokół, więc Wy również będziecie jakby no, naponczowani tym urokiem, który pokazuje ta karta w tym tygodniu. Można załatwić wiele po wdzięku i uroku osobistym, wręcz tak jakby. Jeśli chodzi o pieniądze, o sferę portfela, <laughs> kochani, no ekwilibrystyka pełna. Pewnie dużo było <laughs> wydatków na Nowy Rok i na święta, bo tu no widać, no nagimnastykować się trzeba, żeby jakoś tu wszystko ogarnąć jeszcze w tym tygodniu. Nie powiemy, że nie, także będziecie mistrzem albo mistrzynią ekwilibrystyki, tak powiem. No ale to coś za coś. Rozumiem, że dużo naprawdę wydatków puściliście gotówki, więc w tym tygodniu tak raczej, wiecie, raczej ostrożnie, tak? Na zakupach to widać, trzeba będzie jakby liczyć tam, prawda, jak tu sobie poradzić i tak dalej. Ale to energia tygodnia, no wiadomo, styczeń taki jest, kochani. Jeśli chodzi o świątynię pracy, tutaj cesarzowa. Tarot manga ma poodwracane jak gdyby symbole. Cesarzowa ma numer 4, cesarz numer 3, czyli kobiety górą tutaj, prawda? <laughs> Ale o cóż tu chodzi? W pracy rzeczywiście pewnego rodzaju reguły, normy, tak jakby, wiecie, bierze praca do galopu. Tutaj trzeba, jeśli było jakieś rozprzężenie, Takie, powiedzmy sobie, rozluźnienie, to teraz rzeczywiście trzeba jakby się skupić, skoncentrować, bo do tego ta karta wzywa, czyli bierzemy się ostro do dzieła, to się opłaca, to popłaca jednym słowem w pracy. Tutaj nic, jak to się mówi, na później nie odsuwamy, tu wszystko od razu bierzemy, jak to się mówi, pod kontrolę w tym tygodniu, załatwiamy sprawy na bieżąco i to jest ok. Jeśli byście mieli tutaj rozmowę z szefową, czy też z szefem w tym tygodniu, no to trzeba wiedzieć, że będzie ona raczej taka motywująco, że bierzemy się do dzieła, prawda? Trzeba się wykazać profesjonalizmem mocno. Jeśli to jakby oglądam jest student lub studentka, tutaj od razu nic nie przejdzie, że tak powiem, jakby jest jakiś egzamin czy coś takiego, to uczymy się, uczymy się, uczymy się, bo ojej, <laughs> kochani. Czyli w cesarzowej, która jest w arkanie pod numerem 4, mówimy, tu pilnujemy reguł. Cesarzowa jest łaskawa, ale ona jest ostro sprawiedliwa, więc taka energia musi być w tym tygodniu również w waszej sferze zawodowej. Bierzemy się do dzieła i będzie się Wam to popłacało, opłacało. Jeśli chodzi o uczucia dla solistów, dla jedynaków, król mieczem, co tak się ogania? Co się tu ogania? Aura tygodnia, kurczę, taka romantyczna, a tu ktoś po prostu się ogania, jakby lodem się skuł. Kochani, warto rozmrozić, odwilż idzie na wasze życie uczuciowe tutaj, więc warto jak gdyby może nie tak ostrożnie do całego otoczenia, może warto wyjść jakby z jakiegoś palisandru, który tutaj naokoło siebie ustawiliście, taką osobę nieprzystępną z siebie zrobiliście, zrobiłyście, panowie, panie, trochę, jak widać tutaj rzeczywiście ten król mieczy taki bojowo, no podejdź, no tu który, prawda, czy która. Więc trochę warto zwrócić uwagę, no nie wiem, jaka mimika twarzy, może trochę bardziej się pouśmiechać, pokorzystać z tej czarującej aury tygodnia, doda Wam to jeszcze więcej uroku osobistego niż zazwyczaj i tutaj życie uczuciowe może nabrać rumieńców wtedy, po prostu. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w parach, w duetach, o masz ci losa, za co by się tu, jakieś wyrzuty sumienia. Posłuchajcie, no dobrze, no nie wiem, no może tam za dużo było, nie wiem, o kieliszek alkoholu na Sylwestra, nie wiem, o co chodzi. Tu jakieś dręczące wyrzuty sumienia, których w ogóle, no jeśli partner się czymś dręczy, czy wy usiąść, porozmawiać, wygonić, jak to się mówi na czarującej aurze tygodnia, ewentualne jakieś tutaj zamartwiania się z waszego domu, bo tak naprawdę tutaj się pokazuje, żeby przestać się jak gdyby zamartwiać, wprowadzić czarującą atmosferę do domu i wtedy sprawy w ogóle ruszą lepiej niż powinny. Zamartwianie się niczemu nie służy poza tym, że jest po prostu zamartwianiem się, jednym słowem. Tutaj więcej uroków wpuśćcie w wasze życie osobiste. Może trzeba partnera też pocieszyć, może samego siebie, ale wtedy będzie jakby bardziej pięknie i sprawy mogą pójść, ruszyć z kopyta, te, na których Wam zależy, jednym słowem. I teraz jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, dziewiątka buław, a tu trzeba przypilnować zdrowia, tu trzeba wziąć pod jakby mocno, jak gdyby zadbać o interesy swojego ciała i ducha i przypilnować jak gdyby zdrowia, jednym słowem, nie odpuścić jakby ewentualnych symptomów i mocno wziąć się za bary z jakimś ewentualnym zdrowotnym tematem, z którym od dawna chcieliście się uporać. To tutaj ten tydzień jest najlepszy do tego. Teraz tak, anioły mają podpowiedzi dla aniołków przed ekranami, więc aniołki poprawiacie aureolki i patrzymy, co wasza druga... O, dwa, no dobra, dobra. Żyj w zgodzie z samym sobą, jeden anioł Wam mówi, a drugi mówi dziękuj za dobro i pomnażaj je. Więc po prostu macie być chodzącą uprzejmością w tym tygodniu jeszcze w zgodzie z samym sobą. <laughs> Żyć okej. A teraz diabełki dla diabełków. Co tutaj ekipa rogatych ma do powiedzenia diabełkom przed ekranami? O, kochani, tu jest namowa do tego, żebyście się nie zatrzymywali. Wielkie rzeczy są już w Waszym zasięgu, więc po prostu nie ustawać w trudach albo w wysiłkach. Coś, co zaczęliście, należy dokończyć. Sukces na horyzoncie. No to ja Wam życzę przepięknego tygodnia, kochani. Pa, pa! No i teraz rozkład numer 3, różowy klucz i Vision Tarot i otwieramy sezamie. A otwórz się do tego tygodnia. Borys, kot mój, słuchajcie, okłaczył nam klucz, ale to na szczęście. Mówię nam, bo ja też wybrałam ten rozkład. Kochani, a podkówka oczywiście. Dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha odpychamy. Okej. Córka wody. Bo jaka podobna, w poprzednim rozkładzie też była księżniczka pucharów. Kochani, aura, która tego tygodnia napawa nas wdziękiem, optymizmem. Sprawy nie do załatwienia będzie można załatwić na uroku osobistym. Ludzie, którzy do tej pory byli bardziej chłodni, stają się na takiej aurze bardziej ciepli wokół nas, więc więcej sytuacji da się porozmawiać, załatwić, ale też również nie wykluczam, że jest okazja do spotkań, bardzo miłych spotkań towarzyskich, a gdyby ktoś chciał jakąś twórczość, to wena będzie wręcz. Tutaj Córka wody wnosi takie miłe, urocze błogosławieństwo swojego wdzięku, optymizmu. Mówimy o aurze tygodnia. Jeśli chodzi o sprawy finansowe, sprawy portfela, no tutaj wisielec, jakby co, o coś się modlimy. <laughs> Wschód słońca będzie na horyzoncie po prostu, ale jakby kto prosi, ten i otrzymuje. Natomiast póki co, jakby ja rozumiem, no końcówka roku za nami, kochani, sprawy portfela nie muszą być takie od razu, że wiecie, że mamy czym szastać. No po prostu wisielec sam w sobie mówi, że tak jakby pomodlić się trzeba, <laughs> żeby coś przyszło szybciej, bo jakieś dziury trzeba załatać zapewne, ale słońce jest na horyzoncie. Sprawy nie mają się źle, tylko może być stagnacja póki co w tym tygodniu w naszym portfelu, no ale jak się szastało na Sylwestra i na święta, to nie ma się co dziwić teraz, prawda? Natomiast, no dobra, medytacje, modlitwy, tak z humorem powiem, wskazane, natomiast rzeczywiście tu w tej karcie wisielca widzicie, jak gdyby prośby poszły już do góry, słońce świeci na horyzoncie, także pieniądze płyną, tylko w tym tygodniu może być lekka stagnacja, tak to powiem.
Jeśli chodzi o sprawy zawodowe, miałam powiedzieć uczucia, bo tu dziesiątka pucharów, ale sprawy zawodowe, dziesiątka pucharów, napełnienie. Za to, kochani, na sferze zawodowej, czy też jeśli ktoś studia, czy uczelnię tutaj ma, to naprawdę jakieś takie bardzo poczucie zadowolenia, spełnienia. Tutaj mamy satysfakcję pełną, więc można powiedzieć, że sprawy mają się nader dobrze w tym tygodniu. Mało tego, tu mogą być jakieś takie zaczęte rozmowy, czy też sytuacje mogą się zdarzać, które naprawdę poczujemy, że na naszej ścieżce zawodowej szczęście nam sprzyja, że to jakaś tęcza nad horyzontem, więc nader piękny tydzień, powiedziałabym. Na uroku osobistym można załatwić wiele. Idźcie do szefa po podwyżkę, jeśli ktoś tutaj długo czekał, no to to jest najlepszy tydzień, żeby to pozałatwiać, tak to powiem. Jeśli chodzi o uczucia dla solistów, dla jedynaków, tutaj syn powietrza, czyli rycerz powietrza gdzie indziej, jakiś pęd, zmiany, tutaj jakaś wichura, czego żeby się chciało, może będziecie chcieli wyjechać gdzieś nawet, albo zrobić coś, czego do tej pory nie zrobiliście, bo syn wiatru to jest ktoś, kto działa, kto czyni, kto wokół siebie w ogóle, jak to się mówi, nie lubi stagnacji, więc będzie nas roznosić energia w tym tygodniu. Być może będziemy chcieli zabłysnąć gdzieś tutaj, zaprosić kogoś, niekoniecznie w pojedynkę gdzieś wyjechać czy pojechać, ale powiedziałabym, że jakiś wiatr zmian na pole uczuciowe działa. Dziewczyny, może jakiś rycerz mieczy tutaj w tym tygodniu wpadnie w Wasze życie, no i narobi jakiegoś pozytywnego zamieszania. Panowie, wskazana akcja taka, żeby działać, jak to się mówi, czynić wolę Waszą, wtedy życie emocjonalne rozkwitnie, tydzień będzie temu pomagał. Dla par, dla duetów, as ziemi, gdzie indziej asem denarów zwany tutaj w przepięknej kolbie kukurydzy pokazany. Kochaniutcy, macie dobry tydzień. As denarów to jest jakieś runda bonusowa od kosmosu, to jakieś szczęśliwe wydarzenie, jakiś uśmiech losu, coś, co napełni Wasze życie nie tylko nadzieją, ale takim dobrym fartem, powiedziałabym. Także oczy i uszy szeroko otwarte i łapcie okazję, którą Wam życie podsuwa w tym tygodniu, bo jest tutaj możliwość, tak jak mówię, zagrania z kosmosem w bon, który zawsze wygrywa. Macie jakiś kupon od sił wyższych po prostu. Także tutaj oczy i uszy szeroko otwarte i polujcie na tą kosmiczną okazję. Na szczęście w nowym roku. A jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, to tutaj trójka ziemi, wzrost. Ja bym powiedziała tak, wzrost sił witalnych może być, tak? Jest to coś, co Jest to karta, która mówi, że tutaj jakby kiełkują jakby nasiona, które zasadziliście gdzieś tam, czyli inwestycja w Wasze zdrowie zaczyna czynić, jak to się mówi, postępy. Jeśli ktoś tu jest na dietach jakiś, czy tam ćwiczy na siłowni, to zaczyna naprawdę, jak to się mówi, przynosić, kiełkują tutaj jakby ziarna Waszej pracy. Natomiast gdyby, jedyny wypadek, gdyby ktoś tutaj miał zamiar pozbyć się jakichś narośli i tak dalej z ciała, czyli chirurgicznie operujemy coś, co rośnie, jakieś guzki, czy tam, nie wiem, coś, co ma taką formę, to trzeba to wycinać u dobrego chirurga, żeby się nie rozsiało, tak to powiem. Rozumiecie? Nie mówię o raku, no nie wiem, są czasami takie tłuszczaki czy coś takiego. Jeśli chcecie to wycinać, to u dobrego chirurga, żeby nie rosło dalej, tak to powiedzmy. Jedyny wyjątek, dla całej reszty bomba zdrowie. Ok, teraz tak, jeśli chodzi o podpowiedzi aniołów dla aniołków. Co my tu mamy? Bądź kreatywny. Anioły macie kreować po prostu na całego w tym tygodniu. Uruchamiać swoją kreatywność, a podpowiedzi diabełków dla wszystkich diabełków przed ekranami. Co od diabełków? Co od waszej ekipy? Słuchajcie, wy macie iść na spacer i przewietrzyć swój umysł. Za dużo kombinujecie, trzeba, jak to się mówi, wyluzować, mniej myśleć, przespacerować się, odstawić na chwilę wszystkie, jak to się mówi, migotaniny umysłowe, po prostu zrelaksować się. Przyjdzie rozwiązanie olśnieniem. Życzę przepięknego tygodnia. I wreszcie rozkład numer 4, zielony klucz, sezamie, otwórz się. I dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha odpychamy. Patrzymy, jaka jest aura tygodnia. O, jak uroczo. Posłuchajcie, będziecie mieli bardzo dużo podszeptów intuicji i warto jej słuchać. Tydzień taki mediumiczny, powiedziałabym, gdzie możecie mieć spływy z nadświadomości. Nastawcie wewnętrzną czujkę. Panie, panowie, poważnie, wiele podpowiedzi. Wiele podpowiedzi będzie może przez sny, ale nie tylko, w ciągu dnia, jeśli wsłuchacie się w siebie, jeżeli zastaniecie na chwilę wśród zgiełku i tłumu i wsłuchacie się w siebie, jak najczęściej to róbcie w tym tygodniu, to będą spływy intuicyjne, które pomogą Wam uporać się z wieloma rzeczami, które być może dotąd przyprawiały Was o kolorowy zawrót głowy, ale trzeba tak jakby słuchać w siebie jakby oddychać, pracować z oddechem, wyciszać umysł, dawać sobie chwilę luzu w ciągu dnia albo parę razy to robić i tam będą spływy bardzo ważnych podpowiedzi do Was przychodzić wręcz. Jeśli chodzi o sprawy portfela, finansów, Powiedziałabym, że zostanie Wam podany kluczyk do jakiejś sytuacji, wydawałoby się Wam, która jest labiryntem jakimś takim ciekawym w Waszym życiu finansowym. Zostanie Wam podpowiedź, tu wracamy do tego, co warto robić, ale jakiś kluczyk zostanie Wam podany do rozwiązania jakiejś zagadki finansowej albo problemu finansowego, czy też czegoś, co było jakimś labiryntem finansowym w Waszym życiu. Sąd Boży, karta pomocy w ogóle, tak jakby od sił wyższych, więc tutaj uzdrowienie i podanie kluczyka, który pomoże Wam uzdrowić finanse, coś, żeby ruszyły do przodu albo żeby ich było więcej. Kluczyk przyniesie. Biały królik tutaj jest piękny pokazany. Okej. No, biały królik metaforycznie, ale czemu nie? Podążajcie za białym królikiem. <laughs> Jeśli chodzi o sprawy zawodowe, czy też studiów, szkoły, tutaj jest karta gwiazdy. No kochani, tutaj warto postawić na to, żeby bardziej, jak to się mówi, rozsławić się, może rozreklamować, jak prowadzicie własną firmę. Gwiazda lubi błyszczeć, więc warto postawić na reklamę, ale na autoreklamę, na autopromocję również w swoim świecie. Ale powiedziałabym, że dużo szczęśliwych zbiegów okoliczności i tydzień taki, który mówi: nie bój się śmiało, śmiało planować, nie bój się śmiało wychodzić i lśnić człowieku, który mnie oglądasz, albo rozsławić swoją firmę, niech lśni, bo tutaj możliwość sukcesu. Gwiazda to również szklany ekran, więc warto może postawić, tak jak mówimy, na współpracę z internetem. Czemu nie? Gwiazda często pokazuje pracę przez internet w ten czy inny sposób. No wręcz coś takiego, ale sukcesikiem pachnie. No i słuchamy siebie przede wszystkim w tym tygodniu, tej intuicji, podpowiedzi są. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, jedynakami, słuchajcie, tutaj po prostu wszystkie wydumane lęki w postaci tego uroczego, błękitnego królika, a Wy tak jakby się kryjecie jakby przed, nie wiem, czy przed wyjściem na świat, czy może tu warto się pozbyć jakichś zbędnych kompleksów. To jest dziewiątka mieczy, ale ta dziewiątka mieczy mówi, że jakieś Wasze lęki czy strachy są nieuzasadnione obawy. Warto wyjść na świat, warto się zacząć może bardziej uśmiechać do ludzi, albo wreszcie odkryć się z uczuciami co do jakiejś osoby, znaczy z uczuciami, no dziewczyny, wiadomo, nie padamy na kolana i nie mówimy facetowi kocham cię, <laughs> ale może warto się uśmiechnąć chociażby, dać zielone światło. Wychodzimy do ludzi, dość siedzenia w ukryciu, mówi ta karta, bo inaczej to będziemy siedzieli w ukryciu i kurczę czekali nie wiadomo na co, a ta karta mówi: przestań się bać, wyjdź na świat, wygoń wszystkie błękitne króliki strachów z twojego umysłu i po prostu zacznij uśmiechać się do ludzi, żyć, a cała reszta się poukłada cudownie. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są wow, w duetach, w tandemach, no tu jak dwa gołąbki, kochani, no tutaj po prostu w tym tygodniu duety, no jakieś czarujące chwile, jakieś, nie wiem, do tanga trzeba dwojga, razem, wespół w zespół, załatwianie spraw. Tutaj będziecie się czuli po prostu, że nadajecie na jednej fali, Z partnerem czy też z partnerką tutaj wszystko jakoś tak cudownie, całuśnie i w ogóle voila, w tandemie razem życie jest łatwiejsze. Przepiękny tydzień. Na tej energii da się wiele, na takich dwóch jak wasza para w tym tygodniu nie ma rady. Wszystko pozałatwiacie wspólnie. Trzeba złączyć siły, jak gdyby do tego ten tydzień namawia. A teraz tak, jeśli chodzi o sprawy zdrowotne, a tu szklana kula, chronionka, karta świat, kochani, no rozumiem, ciepło się ubieramy, zima za oknem i tak dalej, ale tu raczej sprawy się mają dobrze. Inna sprawa, że jeśli ktoś tutaj kończy rekonwalescencję jakąś, to zostać w domu, niech ona się dokończy, scalanie zdrówka idzie w jak najlepszym porządku. Tutaj jesteście w szklanej kuli, chronieni przed zawijami i zamieciami na zewnątrz i ogólnie zdrowie jest bomba w tej karcie, więc nawet jeśli ono było kruche, to powinno się zacząć naprawiać w tym tygodniu. Teraz tak, a nie, diabełki nie, teraz podpowiedzi najpierw aniołki dla aniołów, diabełki mi się tu wyrywały, najpierw aniołki, co mają do powiedzenia aniołom przed ekranami. Co tutaj jest od aniołków? Żyj radośnie. NBA, możecie zagrać w kosza albo w supermarkecie <laughs> wrzuty do koszyka, jakieś zakupy, albo nie no, pół żartem, pół serio. Oczywiście macie więcej radości wprowadzić w swoje życie. Radość, wysoka wibracja uzdrawiająca. To jest rada od Waszych przyjaciół. A teraz diabełki dla diabełków mają podpowiedź, czyli diabełki poprawiają różki przed ekranami telewizorków, czy też komputerków albo telefonów. I co my tu mamy? Wychodź ze skorupki i zacznij eksplorować życie. No to mówię, wychodź ze skorupki szczególnie dla jedynaków. Diabełki podpowiadają, żebyście przypomnieli sobie, że macie różki i idźcie w to życie, zacznijcie jakieś tango, tak bym powiedziała. Wyłazimy na zewnątrz. Podpowiedź od Waszej ekipy. A ja Wam życzę przepięknego tygodnia. Pa, pa!